Witajcie, kochane dziewczyny. Dzisiaj postanowiliśmy nagrywać właśnie tutaj, na gruzowisku mojego mieszkania. W tej chwili wygląda ono strasznie, ale wierzę w to, że za kilka miesięcy będzie wyglądało zupełnie inaczej, będzie wyglądało pięknie. Zapraszam Was na sobotnią modlitwę kobiet. Zastanawiałam się nad tym, czy mogę jakoś połączyć to miejsce ze słowem, które będę dzisiaj mówić. I na początku wydawało mi się, że się nie da, ale później jednak pomyślałam sobie, że życie niektórych z nas dzisiaj, w obecnym czasie, może przypominać takie właśnie gruzowisko jak to mieszkanie. Żyjemy w bardzo trudnych czasach i te wiadomości, które ostatnio do mnie docierają, przypominają często taki padu łez. Dlatego, że wokół jest wiele smutku, wiele cierpienia. Umierają młodzi ludzie na oczach swoich rodziców, pozostawiając ich w wielkim żalu, wielkim bólu. Ludzie chorują, tracą pracę, nie wiedzą co dalej, nie wiedzą, jak potoczy się ich życie, zadają pytanie Bogu i innym, którzy są wokół, jak dalej żyć, jak się zachować, co dalej będzie. I zastanawiałam się nad tym, jak my, chrześcijanki, powinniśmy się w tej sytuacji właśnie zachować wobec tych, którzy doznają takiego cierpienia, których spotyka takie cierpienie. Słowo Boże zachęca nas w sposób taki jednoznaczny, żebyśmy stały w tym miejscu, gdzie możemy udzielać innym pociechy. W drugim liście do Koryntian, w pierwszym rozdziale od 3 do 5 czytamy: Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy. Ten, który nas pociesza w każdym naszym ucisku, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakimkolwiek ucisku, tą pociechą, której doznajemy od Boga. Wiecie, zauważyłam, że często ludzie boją się takiej sytuacji, boją się spotkania z osobą, która cierpi, której zmarł ktoś bliski, nie wiedzą, jak mają się zachować, wręcz nie chcą takiego spotkania, unikają takiego spotkania, wolą iść inną drogą, chowają się, udają, że nie widzą, bo po prostu nie wiedzą, co mają robić, nie wiedzą, jak odnaleźć się w obliczu takiego bólu czy cierpienia. A jednak my powinniśmy jako chrześcijanki pocieszać właśnie tych, którzy cierpią, którym się źle dzieje. Psalmista w psalmie 69 mówi: oczekiwałem współczucia, lecz go nie było, i pocieszycieli, ale nie znalazłem. Osoba pogrążona w smutku oczekuje tego, żeby ktoś ją pocieszył, oczekuje tego, żeby ktoś był razem z nią w tej trudnej sytuacji. Czego tak naprawdę ta osoba oczekuje? Trudno powiedzieć jednoznacznie, dlatego że każdy z nas jest inny i każdy z nas może oczekiwać zupełnie czegoś innego. Jednak na pewno W takiej trudnej sytuacji chcemy po prostu, te osoby chcą, żeby ktoś z nimi po prostu był, żeby nie czuły się samotne, żeby ktoś dał im znak, że czuje razem z nimi ten ból i to cierpienie, że współodczuwa razem z nimi, żeby ktoś potrzymał je za rękę, żeby ktoś je przytulił, żeby ktoś razem z nimi zapłakał, żeby po prostu nie zostały zupełnie same z tym cierpieniem. Oczywiście po takiej tragedii każdy potrzebuje kilku dni takiej samotności, ale to zaledwie kilka dni, a potem jednak, albo krótki jeszcze czas, a potem każdy potrzebuje tego, żeby poczuć takie wsparcie, żeby właśnie doznać takiego po prostu pocieszenia. Sami z siebie nie jesteśmy w stanie nikogo dobrze pocieszyć, ale Bóg jest ponad tym wszystkim. Wiecie, w takiej sytuacji najlepiej po prostu mało mówić, a raczej nastawić się na słuchanie, dlatego że możemy okazać się złymi pocieszycielami, tak jak pocieszyciele, którzy przyszli do Hioba. A Hiob powiedział o nich: pocieszycielami jesteście przykrymi, dlatego że oni zamiast go pocieszyć, zamiast właśnie współczuć za nim, zamiast okazać mu taką miłość, okazać mu, że czują to samo co on, że są z nim razem w smutku, zaczęli go po prostu pouczać. Zaczęli popisywać się swoją mądrością, swoim intelektem, swoją wiedzą i nie starali się wcale zrozumieć tego, co czuje Hiob, ale właśnie wymądrzali się. Hiob powiedział: pocieszycielami jesteście przykrymi, dlatego że przyjaciele jego zamiast go pocieszyć sprawiali mu przykrość. Nie starali się go zrozumieć, ale wmawiali mu, że spotkała go kara za to, że zgrzeszył. Że to, że ma pretensje do Boga, jest tylko i wyłącznie wynikiem jego wyniosłości, jego pychy, że musi się nawrócić i pokutować. Wmawiali mu, że na pewno popełnił jakiś błąd, dlatego go spotkała kara. I Hiob nie został wcale pocieszony. Dlatego w takiej sytuacji, gdy stajemy przed kimś, kto cierpi, mamy go pocieszyć, to myślę, że najlepszą taką radą jest to, by używać jak najmniej słów, a po prostu starać się pocieszyć daną osobę sercem. Tak, żeby ona czuła, że twoje serce czuje to samo, co jej serce, że jesteś razem z nią w tym cierpieniu. Jest to bardzo trudne, dlatego najlepszym pocieszycielem jest Jezus Chrystus. Słowo Boże zapewnia nas o tym, że ci, co się smucą, będą pocieszeni. Jest to taka obietnica, która jest w Ewangelii Mateusza 5,4. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Z kolei w innym fragmencie, w Izajaszu 66,13, jak kogo pociesza własna matka, tak ja was pocieszać będę.
Bóg daje nam obietnicę, że będzie nas pocieszał. Wiecie, nikt nie potrafi tak pocieszyć jak własna matka. Chociaż i ona nie zawsze wie, jak pocieszyć swoje dziecko, to jednak mama w stosunku do swojego dziecka jest zawsze szczera, zawsze dobrze mu życzy i zawsze, gdy ono cierpi, ona również cierpi, chce pocieszyć się jak najlepiej. O ileż bardziej Bóg, który kocha nas 1000 razy bardziej niż nasza własna mama, który rozumie nas 1000 razy lepiej. Jego ramiona są zawsze otwarte. Gdy my cierpimy, On również cierpi. Gdy my płaczemy, On również płacze. On zna nasze serce, On wie, co się tam dzieje i chce nas pocieszyć. Chce, byśmy przyszły właśnie do Niego, a wtedy Jego ogromna miłość, Jego ogromne pocieszenie spłynie po prostu na nas. I o tym możemy opowiadać tym, którzy cierpią, przyprowadzać ich pod krzyż Jezusa i wskazywać właśnie na to, że nie ma lepszego pocieszyciela niż On sam, niż Jezus Chrystus. Żaden człowiek nie jest w stanie pocieszyć drugiej osoby tak właśnie, jak zrobi to Bóg. W księdze proroka Izajasza w 57 rozdziale czytamy również takie słowa: ja go uleczę i pokieruję nim i udzielę pociechy jemu samemu i pogrążonym z nim smutku. Długotrwały smutek jest jak choroba, ale Jezus jest tym, który może cię uleczyć. On wziął na krzyż wszystkie nasze choroby, wszystkie nasze słabości i każdy nasz smutek. I On przybył do krzyża i zmartwychwstając uwolnił nas od każdej choroby, od każdego smutku i od każdego cierpienia. I ja w to wierzę. I wierzę w to, że jeżeli przyprowadzimy osobę, która cierpi, pod krzyż Jezusa i zwrócimy się do Jezusa po to, by uleczył jej rany, po to, by uleczył jej smutek, Jezus to zrobi. Dlatego, że w Jezusie jest potężna nadzieja. Potężna nadzieja nie tylko na wspaniałe życie wieczne z Nim, bo przecież nasze życie nie kończy się tak naprawdę tutaj, a śmierć jest tylko początkiem czegoś dużo wspanialszego, dużo lepszego. Ale wierzę również w to, że Jezus może pocieszyć i odnowić nasze życie, nawet wtedy, gdy jesteśmy pogrążone w wielkim smutku. I podobnie jak z tego mieszkania, kiedyś, już niedługo, będzie coś pięknego, tak wierzę, że z każdego smutku może tak naprawdę wyrosnąć coś wspaniałego, ale tylko wtedy, gdy damy się pocieszyć przez Jezusa Chrystusa. W Mądrości Syracha jest taki znany fragment. Przetłumacz sobie samemu, pociesz swoje serce i oddal długotrwały smutek od siebie, bo smutek zgubił wielu i nie ma z niego żadnego pożytku. Jeżeli jesteś w takim długotrwałym smutku, nie dasz się pocieszyć, żaden człowiek nie potrafi cię pocieszyć, to po prostu sama musisz przetłumaczyć sobie i pocieszyć swoje serce i powiedzieć sobie radykalnie, że smutek nie jest niczym dobrym, że smutek nie prowadzi do niczego dobrego. A radość tak, a radość jest życiem człowieka i Bóg powołał nas do radości. Bożą wolą nie jest to, byśmy się smuciły, byśmy trwały w takim smutku, w takim jakimś przygnębieniu, ale chcę, byśmy się radowały.
Co takiego może rozradować taką osobę? Co może przynieść jej radość? Na pewno to, gdy będziemy mówić o tym, jaki jest Bóg, gdy będziemy mówić nasze świadectwa, w jaki sposób my zostałyśmy pocieszone przez Boga w naszych trudnych sytuacjach, jak Bóg przyszedł i pocieszył nas i naprawdę to zadziałało. Poza tym Słowo Boże też mówi w pierwszym liście do Tesaloniczan, w trzecim rozdziale, przy wszystkich naszych cierpieniach i zmartwieniach wieści o waszej wierze naprawdę podniosły nas na duchu, bracia. Tym, co podnosi nas na duchu, jest również świadectwo Bożego działania. Świadectwo Bożego działania w innych ludziach, w nas, ale też świadectwo działania Boga w innych. To, jak On przemienił to, co wydawało się nie do przemiany. To jednak Bóg zadziałał i zmieniło się. Bóg dotknął i całkowicie się odmieniło. Pamiętaj, że zawsze po smutku, zawsze po burzy przychodzi poranek, przychodzi słońce. Tak samo będzie i w Twoim życiu, bo Jezus Chrystus jest ponad każdym smutkiem. Jezus Chrystus umarł i poszedł do nieba, ale posłał Ducha Świętego, który jest naszym pocieszycielem, ale też orędownikiem, naszym tym, który jest przyzywany nam na pomoc. Ale Jego imię to też pocieszyciel. On jest również po to posłany, żeby pocieszać nas w każdym utrapieniu. I to jest obietnica, którą mamy od Ojca. I to jest prawda. Kochany nasz Tatusiu w niebie, ja stawiam teraz przed Tobą każdą osobę, która cierpi, która płacze z powodu jakiegoś smutku, która trwa w jakimś smutku, w jakimś beznadziejnym stanie, w jakimś braku nadziei, która została dotknięta cierpieniem, chorobą, jakąś stratą i nie potrafi sobie z tym poradzić. Panie, Ty jesteś ponad tym wszystkim i Ty widzisz serce każdej takiej osoby. Przyjdź, przyjdź, proszę Cię, poślij swojego Świętego Ducha, Pocieszyciela, do każdej osoby, która teraz cierpi, do każdej osoby, która woła do Ciebie, która nie potrafi sobie poradzić z tym smutkiem. Ty, Panie, jesteś ponad wszystkim, Ty jesteś Bogiem potężnym i bardzo dobrym. I Ty dajesz obietnicę w swoim słowie, że będą pocieszeni ci, którzy płaczą, że Ty przyjdziesz z pocieszeniem do tych, którzy cierpią. Dlatego teraz wylej takie ponadnaturalne pocieszenie na każdą osobę, która ogląda razem ze mną ten film, która modli się razem ze mną. Przyjdź w sposób ponadnaturalny, przytul ją, pociesz ją, przygarnij ją, rozraduj jej serce. Ty, Panie, powiedziałeś, że smutek nie jest niczym dobrym, a radość jest życiem człowieka. Dlatego przemieniaj każdy smutek w radość. Dlatego przemieniaj każde cierpienie w ukojenie. Dlatego wylewaj swój pokój, który jest żywy, który ma moc sprawczą, który działa, który usuwa każde cierpienie i każdy lęk, każdy niepokój.
Ja wołam do Ciebie, Panie, ja dziękuję Ci za to, że Ty dajesz wspaniałe obietnice, że Ty chcesz nas pocieszać, że Ty chcesz, żebyśmy my pocieszały. Dlatego ja proszę Cię, Panie, też o taką mądrość, o takie światło i takie wyczucie, gdy będziemy szły do pocieszenia, gdy będziemy szły z pocieszeniem do każdej osoby, byśmy nie pogorszyły tego stanu, w którym ona jest, ale byśmy rzeczywiście potrafiły ją pocieszyć tym pocieszeniem, które otrzymałyśmy od Ciebie. Boże, ja dziękuję Ci za Twoją dobroć. Dziękuję Ci za to, że Ty nie chcesz, żebyśmy cierpiały, ale chcesz nas pocieszyć w każdej trudnej sytuacji. Tobie chwała na wieki. Tobie chwała, wywyższam Cię, Panie. Uwielbiam Cię. Uwielbiam Cię za to, że Twoja łaska jest niezwykła, za to, że Twoje pocieszenie jest dla nas wielką łaską i za to, że Ty je wylewasz. Ja dziękuję Ci za to w imieniu Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen. Kochane dziewczyny, ja wierzę w to i wyznaję to, że to pocieszenie spłynęło teraz na każdą z Was, że zostałyście umocnione tym słowem i tą modlitwą i że będziecie mogły iść do tych, które potrzebują pocieszenia, potrzebują wsparcia. Rozglądnijcie się, wokół nas jest naprawdę dużo cierpienia, a jeżeli same jesteście dotknięte cierpieniem, to wierzę w to, że gdy pójdziecie do kogoś, kto cierpi, wasze serce również zostanie podniesione, bo tak już to działa. Jeżeli leżysz, to idź, bo tak ci ciężko, to idź i podnieś kogoś, kto cierpi, a wtedy sama automatycznie będziesz musiała się podnieść i doznasz pokrzepienia, pocieszenia. Błogosławię Wam. Do następnej soboty. Papa.